Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Zapytaj Dawida. Dzisiaj będą aż, jak tu liczę szybko, pięć pytań. Natomiast niektóre odpowiedzi krótkie, dlatego jest ich aż pięć, a nie możecie się do końca dogadać. Tych łapek w górę pytań jest dużo, a łapek pod pytaniami tak średnio. Każdy woli zadać swoje niż komuś kliknąć tą łapkę. Także pamiętajcie też o tym, że ja w tym momencie mam utrudniony wybór. Natomiast były takie pytania, które no tutaj ewidentnie dostały więcej łapek i zaczynamy, natomiast one nie będą w tej kolejności. E, właśnie ile miały łapek, po prostu tak jak to skopiowałem, tak to też będzie. E, przechodząc do rzeczy, pierwsze pytanie użytkownik Dajaj, e, Dajaj? Tak, Dajaj. E, czy ty w swoim serwisie przeprowadzasz naprawy typu rebelling? Jeżeli tak, to czy nagrałbyś kiedyś taki film? E, nie, ja nie przeprowadzam takich napraw, ponieważ mój serwis opiera się przede wszystkim na dojeździe do klienta, także ja ze sobą muszę zabrać to, co mi się zmieści, czy to w walizkę, czy w plecak, czy w inne torby, a stacja, która umożliwiłaby przelutowanie układu B G A, do tego się niestety nie zalicza, także tutaj na miejscu też tego nie mam. Natomiast nie będę ukrywał, że w przyszłości, kiedy też przeniósłbym się do, że tak powiem, lokalu, tak, żeby to też był serwis dodatkowo stacjonarny, to takie naprawy oczywiście chciałbym świadczyć. Natomiast nie mam odpowiedniego sprzętu, to się za to po prostu nie zabieram, tak? Kichy tutaj nie odstawiamy. Kolejne pytanie użytkownika X X Gardiasz X X. Co musi spełniać osoba, która chciałaby u mnie odbyć staż, jeżeli oczywiście jest możliwy? Czy osoba musi mieć konkretne wykształcenie informatyczne lub wyższe, czy pasjonuje się komputerami i zna się na rzeczy? E, więc powiem Ci tak, jeżeli chodzi o takie rzeczy, no ja tutaj miałem również mm, propozycje, czy prośby nawet o przyjęcie uczni, e, uczni, uczniów, jakoś tak, na praktyki w okresie wakacyjnym, również oczywiście też C V czasami jest przesyłane do mnie do serwisu, natomiast na chwilę obecną nie takich praktyk po prostu nie prowadzę. To jest trochę rzecz jednak utrudniona, bo ktoś by musiał przyjść też na konkretną godzinę, bo coś gdzieś tam trzeba w dokumenty wpisać, tak? No i musiał tutaj siedzieć, czekać na konkretny jakiś tam wyjazd, ewentualnie robić coś tutaj na miejscu w mieszkaniu. Nie bardzo mi się to uśmiecha. Natomiast wybiegając w przyszłość mogę powiedzieć tak, że na pewno nie musiałaby to być koniecznie osoba z wykształceniem kierunkowym, tak? Jeżeli ktoś się pasjonuje, zna się na rzeczy, wierzcie mi, ale często takie osoby potrafią i wiedzą więcej niż osoby z wykształceniem i z papierami. E, tak więc myślę, że odpowiedź wyczerpująca. Przechodzimy więc do następnego pytania. E, Panie Dawidzie, Mat P C, stary znajomy, tak? E, a jest możliwość przeniesienia licencji O M na przykład w przypadku wymiany płyty głównej?
Tu tak do końca chyba nawet sam Microsoft nie wie, jak to na dobrą sprawę wygląda, ponieważ jak wiemy, do tej pory to z systemu Windows osiem się zmieniło, ale Windows siedem i starsze włącznie mają przypisaną licencję O E M do konkretnej konfiguracji sprzętowej. I teoretycznie, co też jest też ujęte w licencji, przeniesienie takiego systemu w takim przypadku byłoby niemożliwe, ponieważ zmieniamy konfigurację sprzętową, no i oczywiście Microsoft by chciał zarobić trochę więcej siana, żebyście kupili kolejną licencję. I tak co w przypadku, kiedy na przykład płyta główna nam się psuje? Dotyczy to czy laptopów, czy komputerów stacjonarnych. To nie są przypadki częste, natomiast zdarzają się, zdarzają się również u mnie w serwisie. Z doświadczenia Wam mogę powiedzieć, że w przypadku nowszych systemów, Vista i X i siedem to dotyczy, nie ma problemu, żeby taki system aktywować, nawet kiedy ta konfiguracja jest zupełnie inna. Oczywiście no, cały czas tutaj trzeba mieć zdroworozsądkowo, tak, że to jest cały czas ten sam właściciel, ten sam komputer, bo się zepsuł. Nie dotyczy to całkowicie nowych zestawów, tak, ale jeżeli coś się zepsuło, na przykład padł zasilacz, pociągnął za sobą płytę główną, no to trzeba to wymienić, ale w zasadzie komputer jest ten sam, także tutaj zdrowologicznie, mimo że licencja nie do końca tak mówi, no to można to uznać, że to jest do końca legalne. I tutaj jest kwestia starszego systemu, na przykład X P. Co w takim przypadku? Ja niestety w tym momencie często dzwonię po prostu do Microsoft i jeżeli ten klucz nie przechodzi przez internet, a bardzo często tak jest, to dzwonię do Microsoftu na infolinię aktywacyjną i jeżeli jest problem z aktywacją tego systemu, to jestem połączony po prostu z konsultantem, mówię, jaka jest sytuacja, że po prostu komputer uległ awarii, płyta jest zepsuta, była wymieniona płyta główna i jeszcze nie miałem takiego problemu, żeby konsultant mi nie podał odpowiedniego klucza aktywacyjnego, żeby ten klucz dało się aktywować. Dlatego mówię, mimo iż w zasadzie teoretycznie licencja mówi o tym, żeby zmienić tak system, to nawet Microsoft tutaj nie robi problemu i te klucze aktywuje. Kolejne pytanie. Jamel. Cześć Dawid, moje pytanie jest następujące. Czy jak płyta główna posiada zasilanie osiem pin do procesora, to trzeba takowe osiem pin podłączyć, czy może być to cztery? Jak wiadomo, nie każdy zasilacz ma dwa plus cztery E P S. Właściwie to powinno być cztery plus cztery. dwa plus cztery to jest sześć i tutaj chodzi o grafikę, także tutaj na pewno powinno być cztery plus cztery. Zastanowiło mnie to od dłuższego czasu, bo widziałem płyty pod jedenaście pięćdziesiąt, co mają jeden razy cztery lub dwa razy cztery E P S. A to faktycznie tutaj dwa razy cztery, tak, to chodziło, to się sam zaplątałem. Czy coś by się stało, jakby od, do takowej budżetowej płyty z zasilaniem jeden razy cztery podłączył Core i siedem e, jakiegoś prądożernego? E, mój drogi, o, zacznę, zacznę może od tyłu. Jeżeli płyta główna na socket jedenaście pięćdziesiąt obsługuje dany procesor, jest to w specyfikacji technicznej, to nie będzie miało to znaczenia, czy jest to podpięcie czteropinowe czy ośmiopinowe, dwa razy cztery pin E P S.
Taka konstrukcja po prostu będzie działała. Jedynie, co tutaj będzie na pewno ograniczeniem, to O C. Płyta, która będzie posiadała podpięcie czteropinowe, nie pozwoli Ci na O C. Jak sam mówiłeś, też jest to płyta budżetowa, także tutaj też nie będzie najnowszy chipset, gdzie będzie już wymagane zasilanie ośmiopinowe i po prostu o ile procesor będzie działał, to nawet jak on będzie miał odblokowany mnożnik, to go sobie po prostu nie podkręcisz. Każda ludzka płyta, która ma tutaj już porządny chipset, będzie też miała podpięcie ośmiopinowe, bo to na chwilę obecną jest standard, natomiast są też płyty z podpięciem czteropinowym. I czy można tutaj zrobić taki myk w drugą stronę, że jeżeli mamy zasilanie ośmiopinowe, to czy możemy podłączyć czteropinowe? Tak, można i w zdecydowanej większości taka płyta jak najbardziej wystartuje i jest w stanie pracować również stabilnie. Natomiast tutaj są pewne jednak już ograniczenia, ponieważ tego prądu nie dochodzi tyle, co trzeba. I mogą wystąpić problemy, jeżeli na przykład myślicie właśnie o jakimkolwiek O C i mogą wystąpić problemy, jeżeli na przykład procesor, który chcecie zainstalować na takiej płycie, będzie bardziej wymagający energetycznie, czyli będzie powiedzmy z górnej granicy możliwości obsługi przez daną płytę. Myślę, że się dosyć jasno wyraziłem. Czyli przykładowo, jeżeli macie płytę na socket jedenaście pięćdziesiąt, czyli nawet starszy jedenaście pięćdziesiąt pięć i chcecie zainstalować tam jakąś i trójkę, a płyta ma podpięcie ośmiopinowe, wy w zasilaczu macie czteropinowe, to nie będzie problemu, bo taka i trójka wam ruszy i będzie działała w zdecydowanej większości przypadków. Natomiast jeżeli to już będzie siódemka, to taka płyta może po prostu Wam nie odpalić, bo tego papu do procesora będzie za mało. I ostatnie pytanie Piotra Jałochy. Dawid, pytanko. Jak mam naprawić Xero, Xerox monitor? Sprzęt działa, ale matryca się świeci, ale nic nie wyświetla. Oczywiście grafika jest sprawna, monitor podobno stał w garażu sąsiada dwa lata, wilgoci. Yy, czy mogę coś z tym zrobić? Pomocy. Piotrze, powiem Ci tak, jeżeli opisuję sytuację, w której działa podświetlanie matrycy, a obraz jedyny jaki się wyświetla jest biały, to taki monitor w zasadzie można próbować naprawiać, natomiast czasami naprawa, w zależności oczywiście od kosztów, jaki to jest monitor, jego ceny, może być nawet nieopłacalna, ponieważ to może być problem z przewodem, bo takie zachowanie monitora świadczy o tym, że po prostu sygnał z karty graficznej nie dociera do samej matrycy, a to może być inny problem na przykład z elektroniką, tak? Elektronika może być tutaj uszkodzona i o ile działa samo podświetlanie, bo dochodzi zasilanie, jest ten sygnał power on na matrycę, no tak nie ma możliwości wyświetlania obrazu i to może być kwestia elektroniki. Także możliwości naprawy są, tak jak już kiedyś mówię, naprawić da się wszystko, kwestia kosztów i opłacalności. Jeżeli na przykład, nie wiem, udałoby się tanio wyrwać drugi taki monitor i, i zabawa byłaby tego warta, to w tym momencie możesz po prostu próbować przekładać co trzeba, tak? Bo mówię, to może być uszkodzony jakiś przewód, to może być uszkodzona elektronika.
I w tym momencie taka zabawa jest już niestety droższa. Moi drodzy, to jest na tyle, jeżeli chodzi o pytania na dzisiejszy odcinek Zapytaj Dawida. Jeszcze raz Wam przypomnę, jak możecie się ze mną kontaktować, jak zadawać pytania do właśnie tej serii. Zadaje się je w komentarzach. Te pytania, które dostałem najwięcej łapek w górę, są wybierane do następnego odcinka. To mogą być dwa, trzy, cztery pytania, czy nawet jak widzicie pięć, wszystko w zależności od tego, jak one są długie i jak konkretne te pytania są. Także ja tutaj tylko prośba, jeżeli ktoś zadaje pytania na przykład po tygodniu od ukazania się filmu, to już raczej niech lajkuje, które z pytań są, a nie pytanie nowe, no bo wtedy jest bardzo dużo pytań, często bardzo podobnych do siebie, a żadne nie ma na tyle dużo łapek, żeby ująć je w kolejnym odcinku. Jeżeli chodzi o pytania co do zestawów, bo dużo takich zestawów pada pod różnymi filmami, nie tylko Zapytaj Dawida, odsyłam Was na forum Słuchajcie Technologiczne, na forum videotesty kropka p l i tam z takimi pytaniami piszcie. Ja już naprawdę od dłuższego czasu na pytania związane z zestawami nie odpowiadam i nie będę odpowiadał, bo to jest dla mnie kompletna strata czasu. Także mówię szczerze, jak jest. Zachęcam Was również do zaglądania na bloga i jest zmieniony layout. Tam ukazują się również pełne wersje recenzji, natomiast mam nadzieję znaleźć w przyszłym roku, który w zasadzie już jest dla Was, już jest, dla mnie za chwilę będzie. <laughs> Dobra, nieważne, że po prostu też będą tam teksty, które nie będą uzupełnieniem tylko filmów, ale coś zupełnie osobnego, bardziej blogowego, ale cały czas oczywiście związanego z technologiami. Także o sznurówkach, o fryzurze pisał nie będę, natomiast będzie coś, czego nie będzie na pewno na YouTube. W tym filmie to jest więc na tyle. Ja Was jeszcze raz zachęcam do zadawania pytań i do ich lajkowania, a my się widzimy w następnych filmach. Hej!